Cześć, z tej strony Hexagon i dzisiaj witam Was w Vlog Ibiza numer 4. Dzisiaj Wam pokażę najciekawsze momenty mojego spaceru. I tutaj widzicie już moją palmę, ja już Was widzę na następnym momencie. Tutaj jest port. Zobaczcie, tam mamy plażę. Dokładnie to plażę, z której nagrywałem krajobraz. I tu mamy ten port. Tutaj mamy różnego rodzaju wyspy. Mamy pierwszą wyspę, tam mamy takie skałki i tam dalej mamy wyspę i tam jeszcze jedna wyspa, jak widzicie, wynurza się zza brzegu. Patrzcie, tutaj mamy dwa posągi Buddy, gdzie mega ciekawie. Zobaczcie, tutaj mamy właśnie część miasta, czyli te budynki, palmy i wszystko. Zobaczcie, tutaj mamy kolejną tajską restaurację i zobaczcie, tutaj mamy właśnie takiego ładnego lwa, a tutaj macie Buddę znowu. Zobaczcie, w ogóle to jest taka ciekawostka. Tutaj w Hiszpanii macie mega brzydkie samochody, oni w ogóle o to nie dbają. Że widzimy się już przy kolejnym ciekawym miejscu. No i tutaj chyba najciekawszy moment naszego spaceru. Zobaczcie, tutaj mamy całą wodę, taką bardzo ładną wodę. Tam macie w ogóle na górze jakąś mega posiadłość jakiegoś bogatego człowieka. Zobaczcie, tam mamy znowu tą wysepkę taką. I tutaj mamy dziką plażę. Tam mamy nawet jaskinie, które chyba grożą zawaleniem. I zaraz wam coś pokażę. W ogóle zobaczcie, jestem trochę dalej. I nurkowie mają tutaj raj. Zobaczcie, jaka czysta woda. Piękna i tam w ogóle... Zobaczcie, czy widzieliście kiedyś na żywo te rośliny, które w bajkach często zjadają muchy? Zobaczcie, tutaj macie tą roślinę, która siada tylko na niej jedna mucha i zobaczcie, i już jest po niej. Piękne, nie? Tutaj mamy wypożyczalnię skuterów, jakby ktoś chciał. Ale zobaczcie, tutaj mamy dalej przepiękne morze i znalazłem właśnie inny klif, z którego są równie ładne widoki. Tam macie to, co było wcześniej. A ja już się z wami żegnam na następne miejsce. Także dzięki wam za oglądanie tego vloga. Myślę, że on wam się spodobał, bo ja już teraz wracam do domu. Także dzięki wam za oglądanie i cześć!